E, bogata pani zapłaci, czy inaczej, bogata pani nie zapłaci, jak jest bogata, a jak jest, e, nie wiem, a jak jest biedna, to też, kurde, nie wiem, ogólnie ludzie są popierdolone, popierdolone mają w głowie. I ja nie będę przebierać słówka, zaznaczam na YouTubie e, temat dla dorosłych, osiemnaście plus, ludzie dorośli bluzgają, wszystko powinno być normalnie dozwolone. Za przeproszeniem, bo co, ja mam gdzieś reputację, jestem normalnym człowiekiem, jak bluzgam, to bluzgam, jak nie bluzgam, to nie bluzgam i tyle. I to powinno być po prostu traktowane po ludzku. A nie ma czegoś takiego, kurde, jak ktoś jest bogaty, to po prostu idzie do sklepu i powinien dostać produkt w tej samej cenie, co inni ludzie i po prostu kupuje i tyle. I nie powinien być taki człowiek, który się haruje jak ja na przykład na różne rzeczy, że opierdalają mnie z końcówek w kasach, w sklepach, albo pracownicy podpierdalają to, co najtańsze po to, żeby zostawić najdroższe rzeczy, bo wiedzą, że przyjdę. I na zasadzie zostawią te najdroższe i myślą, kurwa, że pół sklepu wykupię. To jest chore, to jest po prostu choroba psychiczna tych ludzi, bo myślą, że na mnie zarobią na jednej osobie takiego wała. Przede wszystkim nie jestem bogata, nawet jakbym była, to w przyszłości, to ja kurde zapierdalam no to. A jak inni manipulują, kradną, cuda robią, to nie mój problem, jacy inni ludzie są. Ja nie jestem taka jak oni, nie muszę chlać czy ćpać, żeby mieć inspirację, jestem totalnie inna, normalna. I e, nie ma czegoś takiego, że poznasz, że założyć biedne ciuchy, to jesteś bogaty, albo biedne ciuchy, to znaczy, że biedny. Kurde, nigdy nie poznasz. Poza tym, po co ci to, kurde, interesuj się swoim życiem, skończ wpieprzaniem się w cudze sprawy, co kto ma i wtedy nie będzie problemu. Masz swoją stawkę na sklepie, to niech jest ta stawka na sklepie. Jak inni dają się wykorzystywać, trudno, niech dają się wykorzystywać. Ja nie lubię być wykorzystywana, czy płacone poniżej niż powinnam mieć, czy traktowana jak gówno, kiedy naprawdę jestem wartościowym człowiekiem. Ja to wiem. Ja idę tam, gdzie ludzie za przeproszeniem traktują mnie jak człowieka. Jak traktują mnie jak G, to ja nie zamierzam nawet z takimi ludźmi rozmawiać. I tak powinno być. Ale jak ktoś się wymądrza, a nie ma zielonego pojęcia o czymś, sorry, ja wszystkiego nie wiem, ale na bieżąco jakoś staram się dowiadywać i na dobrą sprawę, no ja kurde nie wiem, jak to wszystko dalej pójdzie. Po prostu zamiast ludzie powinni się skupić na swojej pracy, swoim zarobku, swoim życiu, to zawsze wpieprzają się w sprawy innych ludzi, plotkują o innych ludziach, chcą zarabiać nawet na krzywdzie innych ludzi, na przykład w moim przypadku.
Tak, tylko żeby się po prostu o czymś gadało, czy zła, czy dobra sława, to i tak gadanie. I to jest chujnia. Dosłownie do, o dupę wytrzeć. Bo ja mam swoje życie, swoje problemy i nikogo tym nie będę obarczać. Jak ktoś chce mi pomóc w czymś czy coś, dobra wola, zero przymuszania. A nie na zasadzie dam ci coś, a później liczę na dwieście procent zwrotu. Albo o, zrobię coś, to mnie pokażesz w telewizji. Takiego wała. Ludzie bezinteresownie jak coś robią, to okej, ale jak później chcą wyciągać łapę jeszcze po dziesięć razy więcej niż po cokolwiek ja mam, na przykład mam coś nawet za pięćdziesiąt groszy, to chcą mi urąbać rękę, bo mam coś za pięćdziesiąt groszy. No to jest popierdolenie psychiczne. Ja tego nie nazwę inaczej. I po prostu tyle, co dla ludzi zrobiłam, a oni po prostu urąbali mnie. Czy finansowo, czy rzeczowo, czy w cały inny sposób. Ja mam takim ludziom pomagać? Sorry bardzo. Ja w tym momencie wychodzę z założenia, że a będę czekać na takich ludzi, którzy więcej z siebie dadzą, więcej pokażą i tyle. I dopiero w momencie, kiedy zobaczę inicjatywę z drugiej strony, ze strony tych ludzi, mogę się zastanowić, ale nigdy nie będę dawać więcej, tak jak było w przeszłości, że dajesz, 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 a ludzie biorą, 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 kurwa nic ci nie dają. W moim przypadku praktycznie nic. A jak coś dali, to już, to już po prostu na zasadzie, bo ci dałem. I wypominanie, mówienie o mnie, że jestem problemem.